Praca przy wypasie owiec. Miejsce: Góra Świętej Anny, Dolina Ligoty. Termin: czerwiec, sierpień. Warunki pracy. Wypas organizowany jest na dwóch powierzchniach, 2,6 hektara i 2 hektary. Stado owiec tam liczy 26 sztuk. Praca pasterza polegać będzie na pomoc przy rozstawianiu i zwijaniu ogrodzeń, codziennym nadzorowaniu stada owiec, głości ogrodzeń, naprawianiu drobnych uszkodzeń, zakwaterowanie, duży namiot w bezpośrednim sąsiedztwie z wypasaną powierzchnią, tak aby mieć nadzór nad owcami, wynagrodzenie 2,5 tysiąca złotych netto miesięcznie, wymagania skończone lat 18, samodzielność i opanowanie w trudnych, niespodziewanych sytuacjach, odporność na długotrwałe przebywanie w terenie i mieszkanie w warunkach polowych, pozytywny stosunek do zwierząt i tak dalej. Drodzy, no bardzo ciekawe ogłoszenie, ale z tego co się orientuję, chętnych jednak zbyt wiele na tą robotę nie ma. Bo okazuje się, że codzienność z owcami, czyli wstawanie o 5 rano, spanie w namiocie, gdzie raz jest ciepło, ale bardzo często jest zimno. No i przede wszystkim spory wysiłek fizyczny, no powoduje, że zbyt wiele osób do tej roboty się nie garnie. A poza tym, tak powiedzieć w towarzystwie, co robisz? Pasę owce. Okej, fajnie. No też generalnie ma na pewno jakiś tam wpływ. Drodzy, i co ciekawe, no podobnie też było w czasach Pana Jezusa. No, bycie pasterzem to nie była jakaś tam nie wiadomo jaka renoma. Arystokraci generalnie gardzili pasterzami. Uważali, że to jest jedna z najniższych warstw społecznych. Faryzeusze też mówili, że trzeba na nich uważać, bo mogą być nieczyści, ponieważ mają kontakt z padiną, z którą z kolei kontakt powoduje nieczystość, a którą żeby stracić, to trzeba było odpowiedni czas odczekać. No i faryzeusze mówili, że nigdy nie wiadomo, czy ten pasterz to zachował, czy nie, więc tacy byli do nich raczej mocno zdystansowani, a przez to też w społeczności ci pasterze naprawdę nie mieli jakiegoś tam mega prestiżu. Mimo to Jezus sam o sobie w dzisiejszej Ewangelii mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka. Ktoś, kto to robi dla pieniędzy, to będzie, dopóki nie będzie problemów, ale prawdziwy pasterz, którego owce są własnością, jeżeli przyjdzie zagrożenie, stanie w obronie swojego stada. I drodzy, jak już mówiłem, z punktu widzenia ówczesnych, pasterz to nie była jakaś tam nie wiadomo jaka robota, ale dla owiec pasterz był niezbędny, bo owce bez pasterza bardzo szybko stawały się ofiarami wilków i były narażone na olbrzymie niebezpieczeństwo. I drodzy, Dzisiaj jest niedziela dobrego pasterza. Z punktu widzenia społecznego obecnie bycie księdzem, siostrą zakonną to naprawdę nie jest jakiś tam mega prestiż. To nie jest tak, że idziesz sobie jako ksiądz i wszyscy mówią: ja, to jest ksiądz, ja, możemy zdjęcie. Czy czasami tak bywa na jakichś tam pielgrzymkach, nie? Ale na ogół, no, ksiądz, no, siostra, ja nie mogę, co za przegryw, ja nie mogę, co on zrobił. Ale są niezbędni, bo bez kapłanów nie będzie sakramentów, bo bez zakonników nie będzie świadectwa. I dlatego, drodzy, jeżeli czujecie w środku, że macie jakieś powołanie, to zróbcie wszystko, aby je dobrze rozeznać, bo naprawdę jesteście Panu Bogu niezbędni. Jak to zrobić? Tutaj oczywiście będę wspierał swoich, więc gdyby ktoś chciał zostać księdzem salwatorianinem albo siostrą salwatorianką, to link do odpowiednich stronek jest w opisie. To tyle odnośnie Ewangelii. Dobrego wszystkiego, szczęść Boże. Do zobaczenia.
Jak czytam dzisiejszy fragment Ewangelii, to pojawiają mi się dwie myśli. Pierwsza z nich to jest to takie przysłowie, że jeżeli coś robisz, to rób to tak, jakbyś robił to dla siebie. Czyli nie tak jak ten najemnik z Ewangelii, który zostawia swoje owce. Bo na przykład jeśli jestem budowlańcem i buduję dom, to muszę go zrobić tak, żebym sam chciał w nim mieszkać, a nie bał się, że się zawali. Jeżeli jestem lekarzem i leczę pacjentów, to powinienem ich leczyć tak, jakbym leczył kogoś ze swojej rodziny. Albo teraz jak ludzie są na kwarantannie i proszą o zrobienie zakupów, to nie ma tak, że czegoś nie znajduję z listy i odpuszczam, bo nie chce mi się szukać. Bo jestem pewien, że gdybym Pana Jezusa poprosił o zrobienie zakupów, to jeśli nie znalazłby czegoś, to przeszedłby jeszcze przez 4 hipermarkety i 3 warzywniaki osiedlowe, żeby dostarczyć mi pełną listę tego, co potrzebuję. No bo tak jest. A druga myśl to jest na podstawie tego fragmentu: Ojciec miłuje mnie dlatego, że oddaje swoje życie, aby je znowu odzyskać. I tutaj sam sobie chyba muszę postawić pytanie, czy ja faktycznie oddaję to swoje życie teraz, tak, żeby je w przyszłości odzyskać? I nad tym się chyba muszę jeszcze zastanowić. Chwała Panu.